Zatankowałem się za 50, przy okazji sobie parówkę kupiłem, bo tak mnie coś w brzuchu tam skręcało, jak to się mówi, kawy się napiłem, poczęstował kolega. No wiecie, no na pusty żołądek to tak nie za bardzo, jak to się mówi. Gorąco jest, parno tak jakoś Holender, jak za mało tego było padania, że tak powiem. Także paliwo mam, także dojadę do domku bez problemu. To już za tak. Dobra, zamykamy. <clears throat> Zawsze będzie lepiej.
Tu w tych Brzezinach kiedyś, jak w telewizji za komuny jeździłem, wracałem z ośrodka z Łodzi, wiozłem Mosza, to już nieżyjącego, i Heflich był taki i tu się kazali mi się zatrzymać i się za łbę wzięli, lali się, aż krew leciała. Jak się wtrąciłem, to słuchajcie, w poniedziałek szedłem do pracy, już nie pracowałem. A chciałem po prostu ich rozgonić, bo ludzie się patrzyli, etc. i w ogóle. Nie, nie tam. Żeby nie było świadków i dowodów. A i tak, jak oni, mnie dyrektor przesunął, to powiedziałem wszędzie wobec głos, wszystko i tyle. Ja miałem przechlapane, ale oni tak samo. Takie były. W naszym narodzie jest zakorzenione trzymanie w tajemnicy przed innymi. No, tak samo macie z żołnierzami, etc. I wiele innych jeszcze będzie sytuacji, że będzie trzymane w tajemnicy i zamiatane pod dywan. Obojętnie jaka by to nie była partia.
No tu w stanie wojennym czołgi przechodziły. O teraz tutaj. Z prawego na lewy. Szok był, bo nikt się nie spodziewał. Dwa T-34 sobie przejechały. Nic nie zatrzymywał, niczego, poszli tam w lewo gdzieś w pola drogą. To do dziś pamiętam to. No, nie przejdziemy. Wiadukt. Nie ma co. Karane jest. Przed wiaduktem można jeszcze. Kiedyś tu był przejazd kolejowy i się stało, no może godzinami przesadzam, ale długo nieraz, bo zapory były zamknięte. <clears throat> Stara droga kiedyś taka była tutaj. Tu po lewej stronie. Nie pamiętam, zbożowe chyba to były tutaj. Tu zawsze lubiały chłopaki stanąć. Albo z tej, albo z tej strony wyłapywały, zatrzymywały, kontrolę robiły, etc. Nieraz się tu nawet i spało, bo było bezpiecznie. No. Odpoczynek, no przecież tachografię przerwa obowiązkowo. Ze dwa razy mi się zdarzyło, że tutaj musiałem noc kiblować, zły byłem jak pieron, jak to się mówi, do domu blisko, no ale co, nie można było pojechać. Ale wtedy to była droga taka, no, w gorszym stanie. No to lat było 40, 50 lat temu, ludzie, się nie chce wierzyć. Może wreszcie siądę, dobra, zaraz wyłączę, bo szkoda, jak to się mówi, nagrywać, bo nic nie ma ciekawego. Może kiedyś siądę i zacznę myśleć, może książkę jakąś, pamiętnik napiszę o moich różnych przypadkach za kierownicą. W zasadzie to humorystyczne zawsze wszystkie były. Dobra, na razie rozłączam.